Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wzbierające napięcie. Zapraszamy na transmisję meczu. Witamy na Narodowym Stadionie Australii, gdzie już za chwilę rozpocznie się ważny mecz. Kibice z niecierpliwością wyczekują pierwszego gwizdka. Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Za moment dwie drużyny staną naprzeciw siebie w pierwszym meczu tegorocznych Mistrzostw Świata. Reprezentacja Danii zmierzy się z Chinkami.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie awans. Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
Oto skład reprezentacji Danii. Druga połowa lat dziewięćdziesiątych była tym momentem, kiedy wydawało się, że reprezentacja Chin może zdominować kobiecy futbol na lata. To właśnie wtedy Chinki zdobywały srebro igrzysk i srebro mundialu.
A jednak potoczyło się to wszystko inaczej. W kolejnych latach Chinki praktycznie przestały się liczyć w ścisłej czołówce, natomiast tamte wczesne sukcesy już zawsze pozostaną legendą.
Widzimy teraz zestawienie Chinek na to spotkanie.
FIFA World Cup. No i zaczął się mecz fazy grupowej Mistrzostw Świata. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Jest gol! O, jak szybko poszło! Naprawdę nie musieliśmy tu długo czekać.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
No to mamy jeden do zera. Wong. Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę, czyhają na błąd. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. I bramka! Udało się! Wyciąga swoją drużynę z tarapatów. Znowu mamy remis.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Mamy remis. jeden do jednego. Piłka trafia do Harder. Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie.
Zobaczmy to jeszcze raz. Najpierw świetna centra w pole karne. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna główka.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Zhang. Nie tym razem. Przerwała ten atak.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Jest za linią obrony, uwaga! I mamy szybko kolejne trafienie! Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Teraz Pernille Harder. Madsen! Decyzja sędzi to był faul. Rozpoczną od rzutu wolnego. Podarowana teraz piłka. Świetnie teraz zagrała. Okazja do strzału. Proszę Państwa, umieszcza piłkę w siatce i daje drużynie już trzybramkowe prowadzenie.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Rui Zhang. Wang Xiaoxie. Li. Zhang Xin. Yao Wei. Teraz ciekawie zagrała, uwaga! Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki! Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Wspaniała, kapitalna parada bramkarki. Uratowała swój zespół przed pewną stratą gola.
Sądziłem wręcz, że piłka musi wpaść do siatki. Naprawdę, czapki z głów.
Z rożnego w okolice jedenastki. Uratowała teraz zespół, wybiła z linii. Oj nie, zdecydowanie nie tym razem. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone dwie minuty. Pierwsza połowa na Narodowym Stadionie Australii dobiega końca. I właśnie teraz rozpoczyna się druga połowa meczu fazy grupowej Mistrzostw Świata. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Mierzone uderzenie, no ale jednak trochę za wysoko. Gale. Madsen. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Tak, to jest gol! Pięknie trafiła do siatki.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
I po tej bramce jest cztery do dwóch. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Będzie zmiana w jednej z drużyn. Rezerwowa już czeka przy linii bocznej. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Przejmują to dogranie, ale są pod presją. Muszą wyjaśnić sytuację. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Dobra piłka na dojście. Tak! Bramka! No ale to było nieuniknione. To była formalność.
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Iście hokejowy wynik. pięć do dwóch. Zhang. Wong. Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Nie do wiary! Gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Takie uderzenia jak to z daleka zawsze wywołują wielkie emocje i okrzyki zachwytu. To zawsze są urodziwe bramki.
Szalony mecz. pięć do trzech.
Wong. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Larsen. Jest komu podać. Uwaga, będzie okazja! I jest bramka! Już trzeci raz znalazła drogę do siatki.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze dwa na jeden. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Yao Liwei. Zhang Xin. Wong. Udało się odzyskać posiadanie. Bez wątpienia. Było przewinienie. Będzie rzut wolny. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Dobrze wybiła. Mogło być groźne dośrodkowanie. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Rozlega się ostatni gwizdek, więc już na pewno nikt im nie wydrze tego zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu Mistrzostw Świata. Jacku, powiedz proszę, co myślisz o dzisiejszej potyczce?
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.